Uwaga! Niebezpieczna pogoda. Aktualizacja. Około godziny siedemnastej dwadzieścia po kilkugodzinnej przerwie powróciły opady śniegu, które ku zdziwieniu mimo ujemnej temperatury zmieniły się w opady deszczu i deszczu ze śniegiem. Na dwudziestoparocentymetrowej warstwie śniegu zgromadziła się centymetrowa warstwa lodu z deszczu. Sytuacja na drogach jest stabilna. Na ulice wyjechały posypywarki, a tam gdzie jeszcze nie dotarły przyczepność gwarantuje mieszanka soli i piasku rozsypanych po opadach śniegu w poprzednich dniach. Tam gdzie nie było w ogóle posypywarek w większości starcza co ciekawe śnieg, który trochę minimalizuje skutki opadów deszczu. Przez najbliższą dobę temperatura ma nadal być w okolicach zera, co nie będzie sprzyjało zanikowi gołoledzi. Niestety sytuacja co do opadów także nie jest ciekawa, bo według prognozy radarowej opady mają się zakończyć koło północy dopiero, a przez ten cały czas temperatura ma, co już wspominałem, być w okolicach zera. Jedyne na co można liczyć to na to, że opady deszczu zmienią się w opady śniegu. Szerokości.